Cześć Wam! Dziś zapraszamy Was na wyjątkową wycieczkę do luksusowego hotelu Jaz Amara, położonego w słynnej zatoce Marsa Mubarak w Egipcie. Otwarty pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ten nowoczesny obiekt zachwyca stylowymi wnętrzami i komfortowymi pokojami. Chodźcie z nami. Pokażemy Wam, co sprawia, że ten hotel jest tak wyjątkowy. Jaz Amara znajduje się w malowniczej zatoce Marsa Mubarak, zaledwie pięć kilometrów od centrum Port Ghalib i około siedem kilometrów od lotniska w Marsa Alam. To idealne miejsce dla tych, którzy szukają spokoju i bliskości natury. Plaża przy hotelu to prawdziwy raj na ziemi. Piaszczysta, z łagodnym zejściem do morza i długim pomostem. Znajdziecie tu również piękne rafy koralowe, które są domem dla krów i żółwi morskich. Do dyspozycji gości są parasole, leżaki, ręczniki oraz hotelowy bar. Jaz Amara oferuje swoim gościom aż siedem basenów oraz nowoczesną siłownię. Na plaży możecie skorzystać z różnych sportów wodnych oraz centrum nurkowania. To idealne miejsce dla aktywnych i tych, którzy lubią spędzać czas na świeżym powietrzu. Hotel dysponuje kilkoma restauracjami i barami, w tym na plaży, gdzie serwowane są lokalne i międzynarodowe przysmaki. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, niezależnie od gustu kulinarne. Najmłodsi goście również będą się tu świetnie bawić. Dla dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat hotel oferuje miniklub oraz animacje. To miejsce, gdzie mali podróżnicy mogą spędzać czas na zabawie i poznawaniu nowych przyjaciół. Jeśli marzycie o relaksie, ten hotel ma dla Was coś specjalnego. W hotelowym spa możecie skorzystać z łaźni parowej, sauny, jacuzzi oraz szerokiej gamy masaży i zabiegów pielęgnacyjnych na twarz i ciało. To idealne miejsce, by zadbać o swoje ciało i duszę. Hotel Jaz Amara to miejsce, które zachwyci każdego. Od miłośników aktywnego wypoczynku po tych, którzy szukają spokoju i relaksu. To luksusowy hotel, który oferuje wszystko, czego potrzebujecie na niezapomniane wakacje. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału oraz zostawienia łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.